Dobra. Panowie idziecie. Już szybko, bo prezes wchodzi. Szybciutko. Weź to.
Co się tutaj dzieje? Proszę opuścić natychmiast studio.
Przepraszam, panie prezesie. Już oni już wychodzą, oni mnie przygotowywali tylko. Przepraszam bardzo. Już, ja jestem gotowy. Proszę bardzo.
Kłania się państwu prezes Urbański. Do rozpoczęcia debaty pozostało już tylko 20 sekund. Miło mi jest ogromnie, że to właśnie w mojej prywatnej telewizji publicznej zobaczą państwo starcie gigantów. Całość poprowadzi prezenter, który zaproponował najmniejszą stawkę. Szymon Majewski!
Panie prezesie, to na razie jest jeszcze część taka nieoficjalna. Ja pana prezesa wyniosę. Bardzo dziękuję za wspaniałe zapowiedzenie.
Moment, panie Szymonie, proszę mnie opuścić, chciałem jeszcze coś powiedzieć.
Nie, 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 nie. Czas już się skończył. Proszę państwa, właśnie otrzymaliśmy sygnał, żeby rozpocząć pierwszą część debaty. Będzie ona dotyczyła gospodarki, a ściślej rolnictwa. Dlatego zapraszam przeciwnika pana Donalda. Proszę państwa, kobieta rozwinięta niczym demokracja w Korei Północnej, pani Danuta Hojarska. Zapraszam na stanowiska. Zasady debaty są bardzo proste.
Wolniej, panie, wolniej, bez podstępów. Chwileczkę, powoli.
Więc tak, dobrze. Wolniej, tak. Macie państwo określony czas na wypowiedź. Kiedy usłyszycie państwo ten sygnał B, to znaczy, że czas ten minął. Ja zadaję pytanie, a państwo macie na pulpitach grzybki, proszę bardzo, świeże, do naciśnięcia. Kto pierwszy naciśnie grzybek po przeczytaniu pytania, ten pierwszy odpowiada.
Dobrze.
Wszystko jasne?
O masz.
Co się dzieje? To była świeża...
Nic, proszę pana, po prostu sprawdzam, czy działa. Działa.
Okej, dobrze.
No.
To była świeża...
Bardzo, bardzo nam się fajnie zaczyna. Pani Danusia już zapaskudziła studio.
No tak, to była świeża kurka. Zatem, proszę państwa, skoro działa, przejdźmy do pytania. Jakie reformy mogą państwo obiecać rolnikom? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jako pierwsza odpowiada przedstawicielka Samoobrony. Proszę.
Tak, ja w przeciwieństwie do Platformy, ja jako Samoobrona, my nie będziemy po prostu obiecywać wszystkiego, wszystkiego, bo jak to potem spełnić w rolnictwie?
Chociaż nie jeden rolnik się ze mną spełnił. No, w każdym... Jeżeli zaufacie samoobronie, to obiecuję, że my w całym kraju zrobimy wieś. Dziękuję.
A rozumiem.
Przepraszam.
Pani czas się skończył.
Jezu, jakie to nerwy takie są. Co za głupi sygnał.
Taki mamy, pani czas się skończył. Kolejna odpowiedź, proszę bardzo, pana Tuska. Jakie reformy rolne może obiecać Platforma Obywatelska? Proszę.
Proszę Państwa, oczywiście zaproponujemy nowego ministra rolnictwa. Będzie nim Maryla Rodowicz.
Co?
Dobra, a dlaczego Maryla Rodowicz?
Bo lubi kolorowe jarmarki.
To panie, przecież to są kpiny jakieś, ja będę, ludzie, ja będę nowym ministrem rolnictwa, ja w ogóle będę nowym prezydentem i to mówię tutaj właśnie w tym miejscu przede wszystkim i nie przepraszam, ale co?
Ale zaraz, pani Danuto, przepraszam bardzo, pani Danuto, teraz odpowiada pan Tusk, proszę bardzo, naprawdę.
Pani Danusiu, ale niech pani...
Proszę nie przerywać, dlatego że włączę pani mikrofon za
Jeszcze...
Co?
chwilę, naprawdę.
Ty jak mi pan wyłączysz mikrofon, to ja pana tym mikrofonem tak głęboko wetrę w ziemię, że się pan spotkasz z nałęczowianką, tak?
Sama pani chciała. Proszę bardzo.
Nie, panie Szymonie, niech pan jej... Nie.
Nie, nie.
Niech pan jej to włączy, ona jest niepoczytalna. Niech pan to się uspokoi, ona potrafi...
Panie, jak mi pan natychmiast nie
Proszę, proszę kontynuować.
Proszę, niech pan...
włączysz mikrofonu, to jak mu przegryzę aortę, to będziesz
Panie Szymonie, pani Danusiu, niech pan... Panie Szymonie!
Nie, ale...
pan miał dupę, a nie debatę.
Panie Szymonie, niech pan to włączy, ona nie żartuje.
Panie...
Ona kiedyś na stołówce
Nie. Nie, ale...
poselskiej przegryzła bufetową, jak się mięso skończyło. Co ty robisz?
Ale zaraz, dobrze, nie, okej, już włączyłem. Nie, pani Danuto, proszę, tam pani spadły kartki, Jezu, notatki, idź kobieto.
I ja, proszę pana, mówię z głowy i sprawdzam.
Zostaw ludzi.
Cip, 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 cichuch, cipuchna. Cip, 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 cipuchna.
O Boże.
Działa, działa. Tylko słuchajcie, zamknijcie drzwi, bo się kury zlecą.
Dziękuję państwu bardzo. W tym momencie zakończyliśmy pierwszą część naszej debaty.
Już?
Podsumowując, okazało się, że jak zwykle przegrał ciapowaty ciamcia lamcia.
Nie, zaraz.
No właśnie, ale postanowiłem, że dam mu jeszcze jedną szansę, a zatem on zostaje.
Panie Szymonie.
A pani Danuto, pani może wyjść.
Co? Gdzie?
Proszę bardzo, tak, dziękuję.
Ja mam wyjść?
No nareszcie.
Tak, proszę wyjść, tak, proszę wyjść.
Proszę pana, jak będę miała ochotę, to wyjdę sama. Ochota mi przyszła, więc wychodzę. Puh.
Żegnam, do widzenia.
Proszę państwa, rozpoczynamy drugą część debaty i witam, proszę bardzo, nowego przeciwnika pana Donalda. Oto kobieta, której poglądy są równie zmienne jak jej wygląd, a jej wygląd jest równie dziwny jak jej poglądy. Przed państwem kto? Proszę bardzo, kandydatka PiS, Nelly Rokita!
No, witam.
Ojej, ale... Zaraz, przepraszam bardzo. Pani Nelly, ale całuje pani wroga?
No ale dlaczego cóż takiego dziwnego? Ja się wrogów politycznych nie brzydzę. Zresztą to wszyscy wiedzą, że z jednym z nich ja sypiam od wielu lat już.
No tak.
Tak, a no chciałam serdecznie powitać wszystkich tutaj całą moją kobiecością, a wszystkie panie ściskam tam, gdzie lubię najbardziej.
Ale spróbujmy może porozmawiać o problemach kobiet w Polsce, dobrze?
Nie, to ja przepraszam, ale poproszę o jakieś takie pytanie, na które ja bym znała odpowiedź, miałabym jakiekolwiek pojęcie i od razu podpowiem, że to będzie trudno znaleźć.
Proszę spojrzeć na moje usta. Jak pani ocenia polską politykę zagraniczną?
Ja muszę powiedzieć, że ja także prowadziłam politykę zagraniczną z prezydentem, gdy byłam w USA. I tam takie spore audytorium znaleźliśmy w Disneylandzie. Otóż stała do nas taka kolejka dzieci i one chciały mieć zdjęcia z prezydentem, dawały mu buzi i mówiły thank you, Mickey Mouse. Co w tłumaczeniu na polski znaczy danke schön, Mickey Mouse.
Nie wytrzymam! Nie wytrzymam! To jest
O, przepraszam.
Ale przepraszam bardzo, co pani tu robi? No ale pani...
Ja protestuję, przecież ludzie protestuję! Nie ufajcie temu PiSowi! Co? Co? Nie ufajcie PiSowi, bo oni chcieli nas zniszczyć. Lepper też im zaufał i proszę, ale na szczęście Lepper jest wieczny jak ospa. Sobie zapamiętaj, tak! Chciałam oświadczyć! Nasz Lepper jest jak kotlet mielony w barze mlecznym. Nie wiadomo, co jest w środku, ale nikt nie może bez niego żyć.
No.
Dziękuję.
Przepraszam bardzo, pani Danuto, pani czas minął. Proszę wyjść, proszę wyjść, naprawdę.
Pani czas minął? Tak się nie mówi do kobiety. Proszę pana, wychodzę i proszę mnie nie zatrzymywać.
Nie będziemy, nie będziemy, nie będziemy.
Tak. Proszę państwa, zatem zakończyliśmy drugą część debaty i znowu wielkim przegranym okazał się w moim odczuciu pan Donald.
No ale ja się nie martwię za bardzo.
Wobec tego w tej sytuacji bardzo prosimy, że pan Donald przegrał, zostaje więc z nami, a panią Rokitę prosimy o opuszczenie studia.
Idź już stąd!
Dziękuję.
Idź już, wynoś się!
O, dobra. Okej, dobra. Panie Donaldzie, ale wie pan, że ta debata była dla pana naprawdę wielką szansą. Co się z panem dzieje, naprawdę?
Ja nie wiem, te kamery poustawiane po prostu jakoś, nie wiem, no...
Ale to znaczy, że pan sam...
Miękne, miękne.
Panie Donaldzie, to pan sam siebie nie zna, nie rozumie?
Nie no, skąd no rozumiem?
Wobec tego sprawdźmy to. Zapraszam do studia Donalda Tuska. Proszę.
Panie, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie Szymonie. No widzę, że Donald zdążył się już poryczeć. No ale niestety, Donald, polityka to jest jak kuchnia śródziemnomorska. Zawsze znajdzie się jeden mięczak.
Okej, ale kontynuujemy debatę. Wobec tego, z kim PO powinno wejść w koalicję po wyborach?
Panie Szymonie, jeżeli PO ma wejść w koalicję z kimkolwiek, to tylko LID. Uważamy, że LID jest najłatwiejszym koalicjantem, a jeżeli prezydent Kwaśniewski jest innego zdania, to wprowadzimy mu prohibicję. Panie Donald, ja już mam dosyć naprawdę walki i krzyku. Powinniśmy się połączyć z PiS i razem wziąć się w kupę i zająć się odpowiedzialnością za Polskę. Ja już mam tego dosyć. Nie wiem, na przykład posłowie PiSu by wychodzili rano do pracy, prawda? Szliby do Sejmu i zajmowali się rządzeniem, a my w tym czasie posłowie PO, nie wiem, byśmy im prali, sprzątali, robili kanapki, nie wiem.
Nie, przepraszam bardzo, panie Donaldzie, no jednak proszę się naprawdę wziąć w garść, naprawdę.
Nie, wszystko jest w porządku.
No, ostatnie pytanie, panowie, proszę bardzo. Jak zamierzacie walczyć z korupcją?
Przepraszam, ktoś mnie wołał? Korupcja? Tak, korupcja to jest motor rozwoju, trzeba ją ochronić. Wszystko, do czego ja w życiu doszłam, właśnie zawdzięczam korupcji, włącznie z dojściem do pierwszej komunii. Także dziękuję za
Won!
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 Do widzenia, już.
Ale panie Donald, chodź pan ze mną na
Won! Won!
Dobrze, ja ją wezmę, panie Szymonie.
kawę, nie siedź pan z tym mazgajem, taką ze śmietanką sobie kupimy.
Panie Szymonie, ale ja pana błagam, niech to nie będzie jeszcze koniec debaty. Niech pan mi zada jakieś jedno proste pytanie, nie wiem, z matematyki.
No jest to koniec. Gong. Beee! Koniec, no niestety, no. Koniec debaty. No, no niestety, no.
Nie, panie Szymonie, błagam pana, nie, niech pan mi zada jakieś proste pytanie, ja pana proszę.
Nie mam. Która jest godzina?
Chociaż z matematyki jakieś takie proste.
No nie wiem, która... Nie, no musimy kończyć, nie.
Ja mogę o tych grzybkach opowiedzieć. To jest na przykład maślaczek.
Nie, no nie, nie, panie Donaldzie, no kończymy.
Maślaczki bardzo lubią podmokłe, jak jest jesień.
Beee! Był gong. Nie, kończymy.
Nie, ja pana proszę, ale ja pana proszę.
Nie, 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 panie Donaldzie, był koniec. Proszę państwa, zepsuł mi się gong.
O tym, ten grzybek sobie rosną rozsiane.
Beee! Ale to jest gong, który kończy program.
I one mieszkają.